Przestań się mazać. Chłopaki nie płaczą.
Czy można naprawdę kochać kogoś, kto od dawna pakuje już walizki w myślach? Czy można wierzyć w przyszłość, gdy w sercu drugiej osoby od miesięcy panuje cisza, która mówi więcej niż tysiąc słów? W świecie relacji istnieje zjawisko tak ciche, że nie dostrzega się go, dopóki nie rozpadnie się całe życie. To strategia odchodzenia, którą wielu mężczyzn odkrywa dopiero wtedy, gdy jest już za późno. On planuje wakacje, marzy o wspólnych zdjęciach na plaży, wybiera pierścionek zaręczynowy. Ona w tym samym czasie przegląda aplikacje randkowe, sprawdza możliwości nowego mieszkania, przygotowuje w głowie swoją samotną przyszłość. W jego oczach miłość dopiero dojrzewa. W jej oczach już dawno obumarła. To dramat asymetrii, która nie rodzi się z przypadku, lecz z samej konstrukcji współczesnych relacji. To nie jedna historia, lecz powtarzalny wzór, jak matematyka, której wynik zawsze jest ten sam. Można powiedzieć, że kobiety odchodzą inaczej niż mężczyźni. Ich odejście nie jest wybuchem, lecz ciszą. Nie krzykiem, lecz stopniowym odsuwaniem się od wspólnego stołu. To powolne cofanie serca, zanim jeszcze padnie jakiekolwiek słowo. Ten proces zaczyna się niewidzialnie, od wewnętrznego wycofania. Kiedy on nadal wierzy w przyszłość, ona już ją pogrzebała. Kiedy on buduje plany, ona przechodzi żałobę, jeszcze będąc w tym samym związku. I właśnie dlatego wydaje się później tak spokojna, gdy zamyka drzwi. Bo w jej wnętrzu pożegnanie odbyło się już dawno. Ten wewnętrzny proces sprawia, że mężczyzna zostaje zaskoczony. Dla niego koniec przychodzi nagle, jak trzęsienie ziemi, które zburzyło dom, choć nie było żadnych ostrzeżeń. Dla niej to droga, którą przeszła w ciszy, krok po kroku. Dlatego też kobiety tak często zdają się przechodzić do nowego życia płynnie, bez wahania, podczas gdy mężczyźni zostają w gruzach wspólnej przeszłości, próbując zrozumieć, co się wydarzyło. W tym właśnie tkwi jeden z najbardziej bolesnych paradoksów. Mężczyźni wierzą w rozmowę, w rozwiązania, w naprawę. Myślą, że miłość umiera głośno, że da się ją zatrzymać, jeśli tylko włoży się wysiłek. A jednak często dzieje się odwrotnie. Najpierw umiera po cichu w sercu jednej osoby, podczas gdy druga jeszcze długo nie zna prawdy. I gdy w końcu nadejdzie moment odejścia, nie ma już przestrzeni na ratunek. Jest tylko gotowy plan, w którym każdy szczegół został przemyślany.
Jeśli zatrzymasz się na chwilę i spojrzysz w swoje życie, może przypomnisz sobie chwilę, gdy wszystko wyglądało normalnie, a jednak czułeś, że coś drga pod powierzchnią. Jak w tafli wody, pod którą kryją się prądy, których nie widać. Te prądy to przygotowania, których mężczyzna zwykle nie zauważa. Zmiany w wyglądzie, nagłe nowe zainteresowania, rozszerzanie kręgu znajomych. Z pozoru zwykły rozwój, w istocie przygotowanie gruntu pod nowe życie. Kobieta zaczyna się uniezależniać, zanim jeszcze padnie słowo koniec. Widzisz, to nie jest opowieść o złej woli czy zdradzie. To mechanizm, powtarzalny wzór w świecie, który nagradza strategiczne odejścia i karze za lojalność. I właśnie dlatego tak wielu mężczyzn mówi później: nie rozumiem, jak ona mogła odejść tak szybko, jak mogła zapomnieć o wszystkim od razu. Ale ona nie zapomniała. Ona tylko przeżyła to wcześniej, w ciszy, gdy on jeszcze żył nadzieją. Może właśnie teraz czujesz, że to lustro stawiane przed tobą pokazuje więcej, niż chciałbyś zobaczyć. Jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego niektóre odejścia bolą jak cios w plecy, a inne jak długa cisza, która zjada duszę, zostań ze mną do końca tego filmu. Subskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści o tym, co zwykle ukrywa się pod powierzchnią relacji. Czasem prawda, której się nie mówi, odbija się w nas jak echo i tylko od nas zależy, czy odważymy się w nie wsłuchać. Bo ta historia nie jest tylko o kobietach i mężczyznach. To opowieść o asymetrii. O tym, że jedna strona gra według zasad, których druga w ogóle nie zna. O tym, że jedno serce odchodzi stopniowo, a drugie pozostaje wierne do samego końca. I właśnie dlatego czuje ból nie do zniesienia. Największa iluzja, w jakiej żyją mężczyźni, to przekonanie, że koniec związku wydarza się w chwili wypowiedzenia słów „odchodzę”. W rzeczywistości rozstanie zaczyna się dużo wcześniej, w ciszy i poza ich zasięgiem. Kobieta nie tylko przygotowuje swoje serce, przygotowuje całe swoje życie. Buduje coś, co można nazwać niewidzialną architekturą odejścia. To architektura pełna korytarzy, o których on nie ma pojęcia. Ona sprawdza, jak wygląda świat poza wspólnym domem. Testuje, czy znajdzie się tam ktoś, kto poda rękę, gdy otworzy się pustka. Nie musi od razu zdradzać. Wystarczy, że sprawdza możliwości. Rozmawia więcej z tymi, którzy okazują zainteresowanie, przyjmuje zaproszenia na wydarzenia, które wcześniej odrzucała. Buduje sieć kontaktów, tak jak pająk buduje sieć, zanim złapie pierwszą ofiarę. Na powierzchni to wygląda niewinnie. Nowe hobby, więcej spotkań, zmiana fryzury, kurs językowy, nagły zapał do sportu.
A jednak te wszystkie drobne zmiany składają się na przygotowania do życia po drugiej stronie. To nie jest wyłącznie rozwój. To strategiczne pozycjonowanie się do momentu, w którym powie: to koniec. I właśnie dlatego mężczyzna tak często czuje się zdradzony nie tylko samym odejściem, ale całym procesem, który odkrywa dopiero po fakcie. Czuje, że grał w grę, której reguł nie znał, że inwestował w przyszłość, która już dawno została spalona w jej planach. Wyobraź sobie, że jesteś pracownikiem firmy. Codziennie wykonujesz swoje zadania. Starasz się, planujesz wspólne projekty na miesiące do przodu. Nie masz pojęcia, że zarząd od pół roku planuje restrukturyzację. Wszystko wygląda normalnie, aż do dnia, gdy otrzymujesz wypowiedzenie. Oni wiedzieli od dawna. Ty dowiadujesz się w ostatniej chwili. Tak właśnie wygląda asymetria w relacjach. Ona ma czas, by przygotować każdy szczegół. On zostaje uderzony przez decyzję, której nie miał prawa przewidzieć. Kobieta, wybierając moment odejścia, zyskuje przewagę nie tylko praktyczną, lecz także emocjonalną. Może dobrać czas tak, aby w jej kalendarzu pojawiło się miejsce na nowe życie. Może poczekać, aż znajdzie pracę, która pozwoli jej uniezależnić się finansowo. Może poczekać na lato, kiedy łatwiej spotyka się nowych ludzi. Może odejść w chwili, gdy on jest zajęty własnymi problemami, a więc najmniej przygotowany na obronę. To nie przypadek. To mistrzostwo w zarządzaniu czasem. Dzięki temu ona nie tylko odchodzi, ona kontroluje narrację. To ona pierwsza opowiada historię. Dlaczego nie wyszło, co zawiodło, co było nie do zniesienia. I to jej wersja trafia do znajomych, do rodziny, do wspólnych przyjaciół. On zostaje z milczeniem i pytaniami, a ona z gotową opowieścią. To dlatego tak często mężczyzna czuje się nie tylko opuszczony, lecz także wymazany z własnej historii. To nie znaczy, że kobieta zawsze działa z wyrachowaniem. Bardziej chodzi o instynkt, o umiejętność wykorzystywania dostępnych narzędzi, o intuicję, która mówi: jeśli mam odejść, zrobię to tak, by bolało mnie jak najmniej. Tyle, że w tym samym momencie ból mężczyzny staje się tym większy. I właśnie tu kryje się dramat współczesnych relacji. Jedna strona wycofuje się powoli, kalkulując każdy krok, a druga zostaje nagle wyrwana z życia, które wydawało się stabilne. Ta różnica w tempie i w świadomości sprawia, że po rozstaniu ona już stawia pierwsze kroki w nowym świecie, podczas gdy on wciąż stoi wśród ruin, nie wiedząc nawet, od czego zacząć sprzątanie. Czy to oznacza, że kobiety są zimne i bezduszne? Niekoniecznie. To raczej znaczy, że ich sposób przetrwania nauczył je działać strategicznie. Że w świecie, w którym relacje są kruche i łatwo zastępowalne, one nauczyły się grać w grę, której reguły nie są jasno wypowiedziane.
A mężczyźni? Często grają w starą grę lojalności i oddania, podczas gdy plansza została dawno zmieniona. I dlatego właśnie to, co mężczyzna odbiera jako nagły koniec, jest w istocie procesem rozpisanym na miesiące. Jak spektakl, którego prób nie widział, a w którym nagle znalazł się na scenie w ostatnim akcie, zupełnie nieprzygotowany. Jest w tym jeszcze coś, co budzi szczególny niepokój. Kobieta, przygotowując swoje odejście, rzadko zostawia za sobą pustkę. Zwykle istnieje ktoś na horyzoncie. Nie zawsze kochanek, czasem tylko możliwość, ktoś, kto krąży na orbicie jej życia. Kolega, który od dawna okazuje zainteresowanie. Przyjaciel, z którym prowadzi długie rozmowy. Znajomy, który nagle staje się coraz bardziej obecny. To sieć utkanych nici, niewidocznych dla oczu mężczyzny, które w odpowiednim momencie mogą stać się mostem do nowego świata. To przypomina budowanie portfela możliwości. Nawet jeśli nie pada ani jedno zakazane słowo, nawet jeśli granice wciąż formalnie istnieją, więzi te karmią się emocjonalną energią. A tam, gdzie jest energia, tam może narodzić się nowa relacja. Dzięki temu, gdy jeden most spłonie, drugi już czeka. Dlatego tak często dla niej przejście jest płynne, podczas gdy on pozostaje w ciemności. I tu dochodzimy do zjawiska, które można nazwać efektem bezszwowej zmiany. Ona nie musi doświadczać samotności, bo jeszcze zanim zamknie jedne drzwi, już uchyla kolejne. Nowe towarzystwo, nowa energia, nowa opowieść. Mężczyzna w tym samym czasie dopiero budzi się z szoku, niezdolny uwierzyć, że świat, w którym żył, został mu nagle odebrany. To prowadzi do różnicy w tempie gojenia ran. Ona odchodzi, już wyleczona. On zostaje, dopiero otwierając rany. Wyobraź sobie dwóch biegaczy. Ona zaczyna przygotowania miesiące wcześniej. Trenuje, buduje kondycję, uczy się oddychać. On dowiaduje się o starcie w dniu zawodów. Gdy ona przekracza metę nowego życia, on dopiero stawia pierwsze, chwiejne kroki. Ta dysproporcja jest ogromna i staje się jednym z najbardziej bolesnych doświadczeń mężczyzny po rozstaniu. Ale to nie tylko kwestia emocji. To także praktyka. Kobieta wcześniej zabezpiecza swoje finanse, planuje, gdzie będzie mieszkać, z kim będzie spędzać czas. Tworzy sieć wsparcia. Przyjaciółki, rodzina, czasem nawet profesjonalne poradnictwo. Gdy przychodzi dzień odejścia, ma już przygotowany grunt. Mężczyzna najczęściej nie ma niczego, bo całe swoje życie lokował w tym, co właśnie się rozsypało. To dlatego mówi się, że kobieta odchodzi bez oglądania się za siebie.
Ale prawda jest głębsza. Ona spoglądała już wcześniej, długo i uważnie. Przeżyła stratę w swoim wnętrzu, zanim on w ogóle zorientował się, że coś się dzieje. Gdy on traci, ona zyskuje przestrzeń. Gdy on pyta dlaczego, ona już nie czuje potrzeby odpowiadać. Z tej różnicy rodzi się jeszcze jeden wymiar społeczny. Kobieta nie tylko kontroluje moment i okoliczności odejścia, ale także historię, którą opowie światu. To ona pierwsza nadaje słowa końcowi, a więc to jej wersja staje się dominująca. W oczach innych zyskuje współczucie, wsparcie, a czasem podziw za odwagę. On natomiast zostaje sam, często z łatką tego, który nie potrafił utrzymać związku. Czy to sprawiedliwe? Może nie, ale tak właśnie działa narracja społeczna. Kto pierwszy opowie historię, ten kształtuje prawdę. I dlatego mężczyzna tak często czuje się podwójnie zdradzony. Raz przez jej serce, które wycofało się wcześniej, i drugi raz przez świat, który uwierzył w jej opowieść. A jednak nie można mówić o zimnej kalkulacji, raczej o intuicyjnej grze, w której ona ma przewagę. Instynkt przetrwania sprawia, że kobieta przygotowuje grunt, zanim zrobi pierwszy krok. A mężczyzna, wychowany w przekonaniu, że miłość wymaga oddania, wierzy w stabilność, dopóki nie zobaczy popiołów. Właśnie dlatego po rozstaniach tak wielu mężczyzn mówi: ona już była gdzie indziej, gdy jeszcze siedziała obok mnie. Bo tak naprawdę była. W jej sercu rozegrał się proces, którego on nigdy nie dostrzegł. Proces, który sprawił, że gdy odchodziła, nie było w niej żalu, bo żałoba została przeżyta dużo wcześniej. To wszystko prowadzi do wniosku, że rozstanie nie jest chwilą, lecz procesem rozciągniętym w czasie. Procesem, który jedna strona przechodzi świadomie, a druga boleśnie, dopiero w momencie, gdy wszystko jest już skończone. Najbardziej dotkliwa różnica ujawnia się dopiero po rozstaniu. To moment, w którym on dopiero zaczyna dźwigać ból, a ona już od dawna go przepracowała. W psychologii można by to nazwać różnicą czasową w żałobie, ale w rzeczywistości to wygląda prościej. Ona już skończyła swoją wewnętrzną wędrówkę, zanim on w ogóle ruszył z miejsca. Mężczyzna budzi się nagle w świecie, który przestał istnieć. Każdy przedmiot w domu przypomina mu o wspólnych chwilach. Łóżko pachnie jej perfumami. Filiżanka wciąż stoi tam, gdzie zostawiła ją ostatniego ranka. I choć jej już nie ma, on wciąż żyje w muzeum przeszłości. To dlatego mówi się, że kobiety szybciej ruszają dalej. Bo ich żałoba dokonała się wcześniej, podczas gdy on wciąż przeżywa pierwsze etapy.
Do tego dochodzi samotność. Ona wchodzi w sieć relacji, które pielęgnowała od miesięcy. Przyjaciółki, które od dawna wiedziały o jej planach. Rodzina, która wspiera jej decyzje. Nowe znajomości, które wypełniają pustkę. On natomiast zostaje z pustymi rękami. Jego świat społeczny często budowany był wokół niej. Jej znajomi, jej rodzina, jej środowisko. Gdy ona odchodzi, odchodzi wraz z tym wszystkim, a jego krąg nagle się kurczy, zostawiając go w ciszy, która dźwięczy głośniej niż kiedykolwiek. Kobieta ma jeszcze jeden atut – przygotowanie praktyczne. Często już wcześniej zadbała o niezależność finansową, o alternatywne mieszkanie, o stabilność, której on dopiero będzie musiał szukać. Dla niej zmiana jest wejściem w nową rzeczywistość, dla niego rozpadem starej. Różnica jest kolosalna. Na tym tle rodzi się coś, co można nazwać luką prędkości życia. Ona szybko wchodzi w nowe doświadczenia, on dopiero zbiera resztki dawnego świata. Ona już umawia się na spotkania, podróżuje, odkrywa nowe przestrzenie. On jeszcze w nocy przewraca się w pustym łóżku, nie rozumiejąc, jakim cudem wszystko mogło skończyć się tak nagle. I właśnie w tej luce tkwi największa rana mężczyzny, bo kiedy wreszcie dochodzi do siebie i czuje, że mógłby znów otworzyć się na nowe życie, okazuje się, że ona jest już daleko. Często w nowym związku, często w nowej roli, a on dopiero zaczyna oddychać pełną piersią po miesiącach duszenia się w smutku. To poczucie, że przegrał wyścig, którego nie wiedział, że biegnie. Na tym jednak przewaga się nie kończy. Społeczeństwo nagradza kobietę za jej decyzję. Jej odejście często przedstawiane jest jako odwaga, jako prawo do szczęścia, jako znak siły. On tymczasem bywa oceniany jako ten, który nie potrafił sprostać, który nie zaspokoił jej potrzeb. To narracja, która rani jeszcze bardziej, bo odbiera mu nie tylko związek, ale i godność. Mężczyzna zaczyna się wówczas zastanawiać, czy to on był ślepy, czy może cały świat sprzysiągł się przeciwko niemu. Czuje się oszukany nie tylko przez nią, ale i przez rzeczywistość, która zamiast współczucia podsuwa mu oceny i etykiety. To dlatego wielu mężczyzn po rozstaniach zamyka się w sobie, uciekając od ludzi, od relacji, od nowych prób. Bo w głębi duszy wierzą, że znów zostaną wystawieni na pośmiewisko. Tymczasem kobieta, idąc dalej, znajduje w swoim odejściu sens. Przedstawia je jako nowy początek, jako okazję do odkrycia siebie, jako krok ku wolności. I choć jej cierpienie być może istniało, to zostało przeżyte wcześniej, ukryte przed światem.
On natomiast dopiero teraz musi stanąć twarzą w twarz z własnym bólem. Właśnie dlatego mężczyzna tak często pozostaje w cieniu przeszłości, podczas gdy kobieta żyje już przyszłością. On pyta, jak mogła odejść tak łatwo? A odpowiedź brzmi, nie odeszła łatwo. Odeszła wcześnie, zanim jeszcze on zdążył to zauważyć. Być może w tej opowieści czujesz ciężar niesprawiedliwości. Mężczyzna, który wierzył w przyszłość, zostaje nagle odarty ze złudzeń. Kobieta, która długo przygotowywała odejście, wydaje się iść naprzód z lekkością. Czy to znaczy, że relacje są z góry przegranym układem? Że miłość jest tylko grą sił i przewag? Nie. Ale trzeba przyznać, że układ sił nie zawsze jest równy. Świat współczesnych związków działa według zasad, których rzadko jesteśmy świadomi. Kobiety mają w sobie większą zdolność do strategii, do przygotowania, do społecznego wsparcia. Mężczyźni częściej inwestują całych siebie, wierząc, że miłość sama w sobie wystarczy. Ta asymetria sprawia, że kiedy przychodzi koniec, jedno wychodzi z niego z planem, a drugie zostaje z pustymi rękoma. To nie jest oskarżenie, lecz opis mechanizmu. Bo przecież żadna ze stron nie wybiera go świadomie. Kobieta nie planuje być wyrachowana, a mężczyzna nie planuje być bezbronny. To raczej rezultat głębszych wzorców kulturowych, społecznych i emocjonalnych, które ukształtowały nas tak, a nie inaczej. A jednak warto zapytać, co z tym zrobić? Jak żyć w świecie, w którym druga osoba może odejść, zanim my w ogóle poczujemy, że coś się psuje? Być może pierwszym krokiem jest zrozumienie, że rozstanie nigdy nie jest chwilą. To zawsze proces, który toczy się w ciszy. Może więc powinniśmy nauczyć się słuchać tej ciszy. Dostrzegać zmiany, które z pozoru są niewinne. Nowy krąg znajomych, inny rytm dnia, nagłą obojętność wobec tego, co kiedyś było ważne. Nie po to, by kontrolować, lecz by rozumieć. Bo prawda jest taka, odejścia będą się zdarzać. Nie mamy wpływu na to, czy ktoś zechce odejść, ale mamy wpływ na to, jak głęboko sami zakorzenimy się w rzeczywistości. Jeśli cała nasza tożsamość zależy od drugiego człowieka, każde odejście będzie katastrofą. Jeśli jednak nauczymy się stać mocno na własnych nogach, odejście stanie się bolesne, ale nie zabójcze. Widzisz, w tym tkwi ukryta lekcja. Ona nauczyła się przeżywać stratę wcześniej, w samotności, zanim cokolwiek powiedziała. On, wciąż wierząc w wieczność, nie był przygotowany. A jednak oboje przechodzą przez swoje światy.
Oboje mierzą się z lękiem, tyle że w innym czasie. Może więc wcale nie chodzi o to, by obwiniać. Może chodzi o to, by zrozumieć, że każde odejście jest też początkiem, że każda utrata jest lekcją, która zmusza nas do budowania na nowo. A w tym budowaniu może kryć się coś, co przekracza ból. I właśnie do tego chciałbym Cię zaprosić, do refleksji. Nie tylko nad relacjami, ale nad tym, jak bardzo opieramy własne życie na kimś innym. Bo prawdziwa siła rodzi się wtedy, gdy nie uciekamy od pustki, ale uczymy się ją wypełniać własnym sensem. Jeśli ta opowieść poruszyła w tobie jakieś wspomnienie, jeśli zobaczyłeś w niej echo swojego życia, podziel się tym. Zatrzymaj się na chwilę i zostaw w komentarzu jedno proste zdanie. Widzę swoje odbicie. To wystarczy. Być może ktoś inny przeczyta te słowa i poczuje, że nie jest sam. A jeśli chcesz wracać do takich refleksji, do tych cichych historii, które zwykle przemijają niezauważone, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film. Bo prawda, o której się milczy, jest czasem tą najważniejszą.